Wnioski poprosimy na temat tego dzisiejszego sparingu.
Brak.
Brak wniosków?
Brak wniosków jeszcze. Jeszcze jeżdżą, jeszcze trenujemy. Nie no, na pewno bardzo ładny występ i Piotra, i dobre momenty Martina, gdzieś zrywy u Patryka. No ale jeszcze mamy temperatury nieprzekraczające 10 punktów, dlatego tych dwucyfrówek jeszcze w drużynie nie ma. Trzeba troszeczkę poczekać. Dzisiaj przeciwnik nam pokazał, że jeszcze trochę pracy przed nami i przede wszystkim z naszym torem, żeby to wszystkim chłopakom w miarę pasowało.
A to właśnie jest efekt tego, że jeszcze za mało tej pracy na torze, treningów za mało, żeby on funkcjonował tak, jak chcemy?
No, wyjechaliśmy ostatnio i tłukliśmy tu 3 dni pod rząd, jak tylko dawała pogoda i to też ten tor każdego dnia był inny, bo on coraz mniej ma wilgoci, więc dużo się zmienia. Teraz 2 dni tor, można powiedzieć, był ubijany, żeby nie przeszkodziło to dzisiaj pogoda w rozegraniu tych zawodów i też na początku troszeczkę zawodnicy szukali, więc jeszcze dużo na pewno pracy przed nami, ale były też pozytywne momenty dzisiaj, więc nie jest, myślę, że ten wynik nie do końca pokazuje to, gdzie jesteśmy, aczkolwiek zdajemy sobie sprawę, że jeszcze trzeba wiele rzeczy poprawić.